Cześć, Szymon Glonek, fotograficzny program bez nazwy. I jesteśmy na stoisku Panasonica, ze mną Łukasz Łaszek, Panasonic Polska. I teraz porozmawiamy sobie o dwóch aparatach, dwóch nowościach, które są mocno komentowane przez rynek, bo Panasonic zrobił taką rewolucję w swoim portfolio.
Tak, na rynku pojawiła się nowa seria, nazywa się Lumix S. Tutaj mam dwóch przedstawicieli tej serii, Lumix S1R oraz Lumix S1. To są aparaty pełnoklatkowe, które, tak jak wspomniałem wcześniej, rzeczywiście stanowią pewnego rodzaju rewolucję, ponieważ pełna klatka nie jest rewolucją, natomiast funkcjonalność tych aparatów i wyróżniki, które w tej chwili mamy na rynku, jak najbardziej tak.
No i też w waszym portfolio, bo dotąd Lumix kojarzył nam się z 4/3 i z Lumixami G, GH i różnymi odmianami.
Tak, dla osób, które są przyzwyczajone do serii G i lubią tą serię, mam dobrą wiadomość, ponieważ w serii S znajdą wszystko to, co lubili w serii G. Nie jest to kompromis w znaczeniu, że przesiadając się z serii G na serię S muszę z czegoś zrezygnować. Nie muszę z niczego zrezygnować, to są te wszystkie benefity, które już były wcześniej, dodatkowo wyniesione do rangi pełnej klatki, większa czułość, lepsza jakość zdjęć i ogólnie największe możliwości kreacji na rynku.
No dobra, jaka matryca? Jeśli chodzi o megapiksele.
Różnica będzie w aparatach taka, że S1R ma w matrycy 47 milionów pikseli, a S1 ma 24. Co też od razu w pewien sposób dedykuje te aparaty, czy też zachęca poszczególnych użytkowników do kupna. Mianowicie S1R będzie tutaj aparatem, który najchętniej wybiorą zawodowi fotografowie, profesjonaliści, a z kolei S1 będzie aparatem, który wybiorą zawodowcy używający tak zwanej hybrydy, czyli łączący możliwości foto i wideo w jednym aparacie.
Okej, dobra, czyli tutaj już mamy taki pierwszy podział jakby dla osób, które będą z tych aparatów korzystały. Jakie są jeszcze funkcjonalności, które definiują różnice pomiędzy tymi aparatami?
Opowiem o ciekawostkach i funkcjonalnościach, które mają oba te aparaty. Zacznę od tego, co widać na pierwszy rzut oka, czyli ergonomia. To jest pierwsza rzecz, którą użytkownicy, którzy biorą aparat do ręki, chwalą, że aparat jest dobry, wygodny, ma dużo przycisków funkcyjnych, w tym również nowość, czyli dźwignia blokady, którą można zablokować kilka funkcji. No tutaj głównie przeznaczenia na przykład do statywu, nie chcę niczego potrącić, poruszyć, wtedy mogę sobie zablokować wybrane funkcje. Dodatkowo rewelacyjny wizjer. W momencie, kiedy ten aparat został ogłoszony, to był najlepszy i najbardziej rozdzielczy wizjer na świecie. I dalej tak jest w tej chwili. Tutaj mamy prawie 6 milionów pikseli w wizjerze. Do tego komunikacja z optyką odbywa się z prędkością 480 klatek na sekundę.
Dodatkowymi wyróżnikami będzie także tryb, który znajduje się w obydwu tych aparatach. Jest to tak zwany tryb wysokiej rozdzielczości, który dzięki przesuwom matrycy pozwala zrobić zdjęcie o maksymalnej rozdzielczości 187 megapikseli. I jeszcze ciekawostka na temat trybów autofokusa, bo tutaj też pojawiły się nowe. Tryb jest inteligentny i oprócz tego, co już wcześniej było bardzo dobre w serii G, czyli rozpoznawania ludzi, oczu, twarzy, sylwetki, potrafi teraz też rozpoznawać zwierzęta, a konkretnie potrafi rozpoznawać koty, psy i ptaki.
Okej, ale to jest bardziej dla hobbystów, czy bardziej dla profesjonalistów, którzy fotografują przyrodę? Bo tak zastanawiam się nad tym.
Tak naprawdę funkcje, które ma ten aparat, dedykują go każdej grupie użytkowników, którą ty wymieniłeś. Profesjonaliści na pewno docenią najwyższą jakość związaną z fotografowaniem i filmowaniem. Nadmienię, że jeśli chodzi o filmy, są to pierwsze na rynku aparaty, które w 4K filmują w 60 klatkach. Nie ma jeszcze takich pełnoklatkowych aparatów na rynku. Do tego hobbyści jak najbardziej też skorzystają, bo tak naprawdę przy fotografii każdy rodzaj tutaj będzie się sprawdzał. I portret, i krajobrazy, i wszelkiego różnego rodzaju zastosowania, również ujęcia sportowe. Mamy ciekawe tryby seryjne. Dodatkowo mamy unikalną dla Panasonica funkcję 4 i 6K foto, która pozwala robić 30 bądź 60 klatek na sekundę, a technicznie pozwala kręcić film w 4K bądź w 6K i wyciągać z niego pojedyncze klatki.
Okej. Wracając do ergonomii, o której mówiłeś. Aparat nie jest mały. Dla mnie to nie jest zarzut, żeby od razu powiedzieć, bo niektóre firmy mówiły, że bezlusterkowce to dlatego, że są małe i takie wygodne i w ogóle. Ten aparat nie jest mały, swoje waży. Szczególnie miałem z obiektywem 50, ale tutaj mam 24-105. No jest to kawał solidnego aparatu. Czy to świadomie jakby wasi projektanci tak podchodzili do tego?
Jak najbardziej tak. Przede wszystkim sama konstrukcja aparatu i jego wygląd ma odpowiadać pasji fotografa. Druga sprawa to stabilność. Jeżeli aparat, jak to powiedziałeś, swoje waży, ja też nie uważam tego za wadę, to też jest bardziej stabilny przy mocowaniu go na przykład na statywie. I trzecia rzecz, profesjonaliści mają też taką teorię, tutaj mówię z uśmiechem, że aparat, który jest profesjonalny, też powinno być czuć w ręku, że go mam.
Mhm.
Przy założeniu, że ergonomia jest bardzo dobra, a możesz mi wierzyć na słowo, ponieważ ja mam małą rękę i tak naprawdę on mi nie wypada z ręki. Dodatkowo wszystkie przyciski funkcyjne mam też do dyspozycji pod palcami. Także przy zachowaniu ergonomii jak najbardziej większa waga wtedy może być uzasadniona.
Dla mnie jest to też ważne, że aparat jest spory, bo ja mam wielką łapę. I jak albo mi uciekał gdzieś palec, albo nie mogłem trafić łatwo w guziki, a tutaj fajnie się bierze ten aparat. On fajnie, fajnie leży w ręce. No dobrze.
Co jeszcze takiego jest, na co warto zwrócić uwagę, mówiąc o tym aparacie i też myśląc nad zakupem?
Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, czego oczekuje się od aparatu, bo ta konstrukcja pozwala na naprawdę wiele. Oprócz tych wszystkich rzeczy, które już powiedziałem, warto też zwrócić uwagę na to, że podobnie jak inne aparaty z półki premium w Panasonicu, mamy tutaj na przykład odporność na zachlapanie, mamy odporność na kurz, mamy odporność na mróz do minus 10 stopni, a nawet, co sprawdzone jest przez praktyków, do minus 20 stopni. Specyfikacja daje 10, tak jest więcej. Dodatkowo też samo wykonanie tego aparatu i jego solidność, co można zaprezentować bardzo łatwo, łapiąc aparat w ten sposób, już świadczy o tym, że nie tylko jest on do zastosowania w różnych warunkach, ale też w różnego rodzaju trudnych warunkach. Podobnie ze skutecznością przy fotografowaniu i filmowaniu w słabych warunkach oświetleniowych, bądź takich, gdzie mamy mało kontrastu, na przykład zamglone zdjęcia, tak, czy tak zwany highlight, czyli mamy scenę podświetloną reflektorami bądź oświetloną warunkami zewnętrznymi.
Okej, mówiłeś o tym filmowaniu i 60 klatkach w 4K. Ja mam takie pytanie, bo na co one będą grane? Bo tu są dwa sloty kart.
Tak, mamy do dyspozycji w tych aparatach dwa formaty kart. Jest karta SD i jest XQD. To taki też trochę ukłon w stronę osób, które z tych kart XQD wcześniej korzystały. Możliwości przy tych dwóch slotach jest bardzo dużo. Można sobie dedykować, na który slot, na którą kartę, co ma być nagrane konkretnie. Dodatkowo aparat, który jest wyłączony, pokazuje też na wyświetlaczu stan baterii i pokazuje też, jeżeli karta jest w środku, ile zdjęć bądź ile minut filmu można nakręcić, czyli można to sprawdzić bez włączania aparatu.
Okej, ale te 60 klatek w 4K gramy na XQD, czy na SD też?
SD tak samo.
Okej. No dobrze, bo niektórzy producenci robili różne ograniczenia, że tylko na rekordery zewnętrzne, jakieś takie rzeczy. Tutaj mamy...
Rekorder zewnętrzny przydaje się wtedy, kiedy ustawiamy w aparacie bardzo wysoki bitrate. Natomiast przy tych możliwościach, które mają te aparaty, raczej nie będzie potrzeby używania rekordera. Natomiast zakładam, że profesjonaliści i tak korzystają z tego typu urządzeń dodatkowych i tak będą chcieli je wykorzystać.
Dobrze, czy aparaty już są w sprzedaży?
Tak, na razie są dostępne w specjalistycznych sieciach sklepów.
Okej, mniej więcej jak się ich cena na rynku układa?
Na obecną chwilę podam przedziały. Wygląda to tak, że S1 kształtuje się w przedziale cenowym 10-11 tysięcy, S1R kształtuje się w przedziale cenowym 15-16 tysięcy, mówię tutaj o body aparatu, a dodatkowo obiektywy te, które są dodawane w komplecie z aparatem, czyli 24-105, to jest koszt tam plus mniej więcej 3-4 tysiące do aparatu. Dodatkowo razem z tymi obiektywami jeszcze są dwa inne rodzaje, czyli mamy obiektyw.
No, tu cię przystopuję. O obiektywach porozmawiamy sobie Za chwilę i Państwo to zobaczą w następnym materiale. Dziękuję Ci bardzo za wyczerpującą odpowiedź. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. My je zadamy Łukaszowi i będziemy mieli pełną wiedzę na temat tych aparatów. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.